Umowy z nami. Można powiedzieć, przecież dyspozycję do mojego konta bankowego mogę przez internet uzyskać, nie muszę.
Strona. Mamy tutaj połączenie z internetem, także jeżeli Państwo teraz w tym momencie chcieliby też zobaczyć, to zobaczą to samo, co tutaj pokażemy. To jest strona główna oddziału poznańskiego. Adres mamy tutaj w w w kropka n f z myślnik poznań kropka p l. Także zachęcam w domu, żeby Państwo też zajrzeli. I z naszej głównej strony tutaj w sekcji pacjent jest możliwość, jest link, bezpośrednie połączenie z systemem. Tutaj wybierzemy tą opcję. Pojawi się strona logowania do systemu. Tylko weź, jesteśmy już tutaj zalogowani, może kliknijmy w system i wyloguj. Bo na stronie logowania są dostępne tak naprawdę trzy opcje. Formularz rejestracyjny, tutaj chyba pani dyrektor też powie jeszcze dokładnie o dostępie, jak otrzymać dane dostępowe. I do tego jeszcze jest tutaj zamieszczona wersja demo na samym dole w prawym górnym, w prawym dolnym rogu, gdzie właśnie możemy zobaczyć dane tego fikcyjnego pacjenta. Teraz po zalogowaniu się do, do, na dane tego fikcyjnego pacjenta widzimy tutaj w górnym menu właśnie poszczególne opcje, czyli świadczenia medyczne, deklaracje P O Z, recepty, ubezpieczenie i ostatnia opcja to raport, który pozwala pobrać te dane w postaci konkretnego
Jeżeli jest ciekaw, co znalazło się w rekordach związanych z jego historią leczenia, będzie tę informację mógł uzyskać. Dzięki temu, dzięki wejściu poprzez internet na własne konto, wyselekcjonowane konto, będzie mógł się dowiedzieć, co od dwa tysiące czwartego roku sprawozdali nam świadczeniodawcy, czyli placówki, lekarze, jakie recepty przez niego były wykupione, w którym miejscu i przez kogo wypisane, który lekarz się pod nim podpisał. Czasami warto spojrzeć i przypomnieć sobie, bo zdarza się, że o tym, jak mamy być dalej leczeni, może zadecydować to, jak wygląda historia leczenia do tego momentu.
Myślę, że dla Słupcy dzisiaj jest święto, pomijając to, że ulmę ze światowym Dniem Chorego, ale w tym właśnie porozmawiamy tutaj pierwszy Punkt Obsługi Ubezpieczonych Narodowego Funduszu Zdrowia.
Czyli gdzie, u kogo byliśmy, jakie leki żeśmy brali, jakie były badania diagnostyczne wykonane.
Powiat słupecki złożył taką propozycję na program pilotażowy do Słupeckiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia, uruchomienia tego punktu.
A jeszcze dodatkową sprawą jest chociażby coś takiego jak możliwość sprawdzenia, ile pieniędzy Narodowy Fundusz Zdrowia już na nasze leczenie od roku dwa tysiące czwartego wydał.
I sobie niezmiernie miło, że to właśnie Słupcy jako pierwszy powiat w Wielkopolsce taki punkt od dnia dzisiejszego już pełną parą działa.
Czyli skończy się w tym momencie utyskiwanie na to, że nie wiemy, na co idą te nasze pieniądze, płacimy te składki i co?
Powiedzmy jakby z takiego pantoflowego yy, nadania już od, od ładnych paru dni funkcjonuje i udzielił wielu, wielu świadczeń.
No ja mam nadzieję, że od tego momentu zarzucanie nam, że nie wiemy, gdzie są wydawane nasze składki, absolutnie się zmieni, dlatego że możemy natychmiast wejść we własne konto i zobaczyć, ile na przykład nasza osoba czy nasz członek rodziny tych pieniędzy jak gdyby pozyskał, za takie rachunki zostały zapłacone.
Najistotniejsza kwestia to myślę jest to, że wszystko to, co pacjenci powiatu słupeckiego mogli uzyskać w oddziale w Koninie, w tej chwili mogą oni uzyskać na miejscu tutaj na Słupcu, w Słupcy. Pełen jakby zakres świadczeń Narodowego Funduszu Zdrowia i, i Europejskiego.
Dlaczego zdecydowaliście się akurat tutaj w Słupcy otworzyć ten punkt?
Karta ubezpieczonych,
Czy była taka potrzeba?
Punkty obsługi ubezpieczonych to był idea, którą Centrala Narodowego Funduszu Zdrowia planowała wdrożyć wtedy, kiedy nie było jeszcze widać kryzysu.
potwierdzenie na recept na sprzęt ortopedyczny, rehabilitacyjny, środki higieniczne, środki opatrunkowe. Wiele, wiele spraw z zakresu obsługi pacjenta, a tak bardzo jest nowością w przypadku takie uzyskanie kompleksowej informacji o historii
Myśmy pomysłem tym chcieli zainteresować wielu starostów, ale okazuje się, że właśnie starosta słupecki był jednym z tych, który od razu bardzo szybko i w bardzo konstruktywny sposób zareagował na ten nasz pomysł.
włożenia środków finansowych N F Z-owskich na leczenie, ubezpieczenie medykamentów każdego z nas osobiście.
Drugim takim starostą jest starosta Rawicza. I dlatego drugi punkt będziemy otwierali w Rawiczu. Gdyby nie było tej bardzo żywej reakcji i już nie bylibyśmy po słowie, można tak powiedzieć, że zakładamy ten punkt i go będziemy tutaj prowadzić, prawdopodobnie by go nie było, bo generalnie Narodowy Fundusz ze względu na kryzys musiał się z tego pomysłu wycofać.
I wydaje mi się, że to jest naprawdę bardzo, bardzo wielka rzecz. Jesteśmy z tego niezwykle zadowoleni.
Ale proszę powiedzieć, tu jeszcze ważna rzecz jest następująca, że mieszkańcy powiatu słupeckiego, mieszkańcy Wrześni, Śrem czy, czy miejscowości pobliskich, prawda, nie muszą jeździć do Konina czy do Poznania.
Mhm. Tak dobrze, że wszyscy mogą to Tak. Mhm. Tak. Otwarcie takiego punktu oznacza, że mieszkańcy powiatu słupeckiego, gmin ościennych albo ci, którzy akurat mają wygodną drogę poprzez Słupce, a chcieliby coś załatwić bezpośrednio w Narodowym Funduszu Zdrowia, mogą to właśnie w tym punkcie obsługi ubezpieczonych w Słupcy załatwić. Nie ma żadnej rejonizacji. Także każdy ubezpieczony, szczególnie ten, który jest w Wielkopolsce ubezpieczony, może swoją sprawę załatwić w punkcie obsługi ubezpieczonych w Słupcy.